Tak więc, cześć, witajcie, z tej strony Jadek, który hoduje króliki. I tak, dzisiaj skarmimy króliki i pozbieramy jaja od kur i sprawdzimy gniazdo samicy Kalifornii. I tu jest taka mała niespodzianka, ponieważ samiczka świnki morskiej dostała partnera. Tu sobie siedzą. O, takie schowane. O, to jest samczyk, a to jest moja samiczka. Zakryjemy im tu, żeby im nie przeszkadzać. Yy, nie miałem niestety w okolicy samiczek żadnych. Od tego pana, co już brałem samczyka, powiedział, że samiczki dopiero będą za około dwa miesiące. I po prostu nie chciałem czekać. Więc mówię, dobra, na razie wezmę samczyka. I to się tak ten, założę sobie rękawiczkę. O. Dobra, to idziemy zbierać jajka. E, tak więc tak, jesteśmy już na wybiegu kurek. Przy wybiegu. Tam jest moja hodowla królików. I no. E, pozbieramy sobie jajeczka. E, mam na ten moment czternaście kur. Jest, przepraszam, trzynaście kur plus kogut, czyli razem czternaście. Jakby co, ja tak może nie najpiękniejszy dzisiaj jest wybieg, ponieważ padało. E, ja już dzisiaj jajka zbierałem, ale tak widzę, że tu jeszcze są jakieś. Mówię, pozbieram. Nie są najczystsze może te jajka. Ja już nie obsługuję jakimiś fajnymi grzędami. Choć może będę coś chciał kupić, ale zobaczymy. Łe, jajko co mi się wywróciło. Sorry, że takie będą dzisiaj taki dziwny film trochę. Ale no. Kura mnie dziobie. Nie kurki, dziobiecie mnie. Nie lubicie mnie. <laughs> Nie no. Chyba mnie lubią. Co? Co kura, lubisz mnie? Chyba nie. Nie wiem. Trudno mi to stwierdzić. O. No dziś na ten teraz było pięć, rano też było pięć, czyli razem dziesięć. No to na czternaście kurek, dziesięć jajek to się fajny wynik według mnie. Ja mam białego kogucika. No i kury, tak? Tak więc, dobra, idę do chlewika po ziemniaki i skarmiamy hodowlę królików. No, tak więc co? Mamy tu całe wiadereczko ziemniaków ze śrutem. E, bu-, dokładnie to są strużyny ugotowane. Ziemniak i buraczka trochę wrzuciłem. E, tu zacząłem już robić ramkę do kolejnego kojca. Ło, mnie to leci wszystko. Czekajcie, bo tu te sztuki mi w ogóle dzisiaj uciekły. Latały po całym chlebie. Nie wiem, tu wyskoczyły, bo tu szpara była. E. O, dobra. I tu jeszcze to. O.
O, i tu mamy dwie sztuki, dwie samiczki. Są trzy samiczki. I no. Więc tak to wygląda. O, myślę, że taka nabiereczka na każdą sztukę starczy. No może trochę nawet więcej jak na trzy sztuki, ale to tam najmniejsze. O, jeszcze trochę i tu dołożymy. O, zostały sobie już szamają. Od razu przejdę tutaj do tej części. No i tutaj tak to wygląda. E, tutaj też są sztuki. Tutaj mi się ta mieszanica wykociła. Maluchy już wyszły z gniazda, więc je dałem tutaj. Tu miały według mnie lepiej mają. E, czekamy na wykot tej i tej samiczki. E, łe, wyskakują tu wszystkie, kombinują jak tu wyskoczyć. No. Więc tutaj zaczynamy dawanie. E, tu ile? Jęczmienia mi marnuje. No i dajemy to. O. No one się już niecierpliwią, bo już chcą jedzonko. O. No i tak więc dzisiaj od razu nagrywam i wam to wrzucam w niedzielę. Ponieważ no nie będę czekał. Ponieważ teraz odcinki wiem, że się nie pojawiają. Tak jak wy byście wszyscy chcieli. Uciekaj. O. Ponieważ yy, no nie będą się pojawiały na pewno odcinki w tygodniu. No chyba, że mi się jakoś uda nagrać. Choć teraz mam tak napięty grafik codziennie, że zbytnio nie daję rady już nagrywać w tygodniu. Tak jak mówiłem, więc pewnie najczęściej będzie to sobot, sobota lub piątek. Zrozumcie mnie, że też nie mam czasu, bo też mam szkołę. E, więc nie mogę sobie pozwolić też, żeby nagrywać. Bo nagrywanie to też, choć idę do tych królików, ale to zawsze jednak trzeba coś powiedzieć. Zawsze to już jest inaczej, niż jak sobie idziesz o i tak tylko dajesz e, jedzenie. Więc to już też jest inaczej. O, i idziemy jeszcze do tamtej hodowli. E, bo też pewnie powiecie, gdzie są te klatki stamtąd, co tam były. O nie, ostrość, o, ostrość, proszę cię. No i króliczki sobie jedzą. O, przepraszam za taki trochę syfik, ale no niestety. To jest teraz, o, widzita. I ten mały ganiec idzie do jedzenia, zamiast już tu podbierać pokarm, no to pod matkę wchodzą. Mnie to denerwuje strasznie. No ale co?
To jest urok małych sztuk. I pewnie pyta, gdzie są te klatki stąd. Oto, otóż to wam zaraz pokażę. Ale to teraz zamknę sobie. I zaraz wam pokażę, gdzie to wszystko jest. O, zamykamy. To też zamykamy. Oczywiście, o, tak wsadzimy. No, więc zaraz się widzimy. I tak więc co, już jesteśmy tutaj w hodowli, stawiam sobie wiaderko. I co? N B zmieniło swoje położenie, bo siedziały tutaj. Przeszły sobie do góry. Tutaj ta, sami, ta samiczka stąd poszła tam. E, ta, ta się tylko tak na skos wymieniły. No bo ta poszła do góry, a ta tu. I miniaturki, gdzie się ta klateczka wzięła. Klateczkę sobie przeniosłem na ten moment tutaj. Jeszcze muszę temu czarnemu zamontować ten. No i co, tak to wygląda. No mają dobrze, na palecie sobie stoją. E, I sobie jeszcze dzisiaj sprawdzimy. E, ja już sprawdzałem ten wykocik, ale dzisiaj sprawdzimy sobie tak o jeszcze, żeby widzieć. No i więc tu damy im jedzonko. Ja dam tym dwóm i się widzimy za chwilę. E, tak więc te dwie sztuki już mają. Teraz dajemy tym dwóm sztukom. Choć one jeszcze nie mają. Tutaj widzę jęczmienia, ale i tak tak im dołożę jeszcze. Niech mają, bo ta jest zakocona. Tą jeszcze też planuję zakocić, ale ona jeszcze tak, no ona to już bardziej tak na moje jesienne zawsze zakoty zostanie. Yy, o, tu ją jeszcze skarmiamy. O, dajemy, o, no i co, i zamykamy. I te już są tu skarmione na dzisiaj. Już dzisiaj nie dostaną nic więcej. Jeszcze tylko dodam siano i które nie mają, dam wody. Ale to już nie będę nagrywał. Dzisiaj tak myślę, będzie odcinek taki może piętnasto nawet minutowy. No ponieważ no chcę, żeby wszyscy wiedzieli, jak to u mnie w hodowli bardziej wygląda. Eee, no co? Tu dajemy, tu zamykamy. Przenosimy wiadereczko tutaj. Eee, ona się wykociła dwudziestego szóstego. Nie patrzcie, że to jest tak nabazgrolone, ale tu był mój siostrzeniec w hodowli i mi tu marker skądś wynalazł. Mi tam to popisał. I no. O, dajemy tutaj samiczce. Ona uwielbia ziemniaki. Ze świecikiem. No. E, N B sobie tu siedzi ładnie. A ja mam latarkę cały czas włączoną, flash. Czekajcie. Teraz będzie lepiej. No ale znowu muszę rękawiczkę ubrać. Czekajcie, ubiorę rękawiczki i się włączę. No dobra, już jestem. Ale tylko musiałem rękawiczkę ubrać. O, tu już też widzę, że paśniki puste. Głodomorki.
O, tu u mnie się tak w hodowli teraz pozmieniało, wszystko się zmienia. Każda sztuka dostaje nową klatkę teraz na ten moment. Prawie że, ponieważ no, moje reproduktorki sobie to zostają. Na razie. Choć wam powiem, że e, co? Choćbym wolał już, żeby niektóre reproduktorki. Zastanawiam się nad likwidacją tego samczyka, co miał iść do drugiej linii w Kalifornii. Choć jeszcze nie wiem, możecie mi doradzić w sumie. Czy go sprzedać, czy go zostawić. No ponieważ bym mógł swoje kryć sztuki, a tak to nie mogę potem już. Już moich młodych nie mogę kryć, a tym bym już, już mógł pokryć. Więc nie wiem, zastanawiam się jeszcze, czy go zostawić, czy go sprzedać. No bo jak już go w sumie sprzedam, to będę musiał jeździć swoje sztuki do kogoś innego zakacać. Lub robić jakieś mieszanki. Na przykład Nowa Zelanda z Kalifornią, choć tego bym nie chciał. Naj, najbardziej bym chciał tego się ulec. Albo wymianą samca. Choć mój samiec jeszcze jest dobry, bo jeszcze skacze na samiczki. Teraz będę miał też wykoty. Mam te dwie w chlewie, ta miniaturka i mieszańca. Yy, I ta i ta Kalifornia mają na dwunastego, żeby was nie skłamać. Tak, na dwunastego były, dwunastego były zakacane. No i Nowozelandy mają na... Jedna była na dziewiętnastego, a druga jest na osiemnastego. Dzień różnicy będzie, chyba że się wykocą, nie wiem. Zobaczymy, ale jeden dzień wiem, że jest różnicy. No i tak to wygląda. O, tu dajemy. No i tak to wygląda. O, no i zobaczcie. Byście powiedzieli, że to są dwa inne z dwóch różnych miotów, a to są z tej samej. I nie wiem dlaczego one tak jakieś... Jeden jest większy, drugi mniejszy. A większy ma gorzej, bo szybciej pójdzie. Bo to zostałem te samczyki na tuszkę u mnie. Żeby na własny użytek. No i tu teraz dzieliłem te dwie, tam to C cztery siedziały. Ponieważ ona tu mi trochę przechorowała, jakby to tak powiedzieć. I musiałem je rozdzielić. No, tu damy jedzonka trochę. No i te dwie samiczki musiałem rozdzielić. To były tam dwie samiczki i dwa samczyki. E, Zaraz wam pokażę, gdzie w sumie siedzą samczyki. O, o, tutaj teraz tu naworzyciłem tyle, że to starczy. Wystarczy na tydzień i to starczy. No i zaraz wam pokażę, gdzie są, gdzie siedzą jeszcze samczyki. E, To dam. Sobie tu siedzą samczyki. Te dwa mieszańca.
O, wam pokażę. Tu teraz tu tak stoi, bo ona stała tak i była taka długa. A teraz stoi tak. I tu jeszcze jest klateczka. I tu ten stoł, stół. No i tu sobie tak wyglądają te moje mieszańca. Tu są typowo już moje tak zwane tuczniki. Chyba że się jakiś klient znajdzie, choć wątpię. Bo nikt tu u mnie w okolicach już mieszańcy. A hodują jeszcze ludzie, ale to tak bardziej na handel. Żeby od jednego kupić, od drugiego sprzedać. No. Jeszcze dobra. O. Dobra, już nie będę przedłużał. Jeszcze dam tamtym i tym. Tu dam siana, wody i takich rzeczy. I się widzimy w następnym odcinku. Więc na razie zostawcie łapkę w górę i subika, bo to bardzo pomaga. I napiszcie jakiś miły komentarz. Na razie.